Jak stać przy rzucie? Dużo osób początkujących, które dopiero ogarniają technikę, zastanawia się, czy mocno wychylać się w rzucie, czy stać lepiej stabilnie. I tutaj jak zawsze odpowiedź to zależy. Jedni zawodnicy będą woleli tak, inni będą tak. Nawet jak popatrzycie na prodarterów, to znajdziecie i jednych, i drugich. Jeżeli bardzo się wychylacie do przodu, to prawdopodobnie dużo mocniej obciążacie stopę wykroczną i przez to stabilność pozycji może trochę ucierpieć, właśnie przez to, że bardziej obciążamy jedną stopę, druga jest obciążona mniej. I tutaj jako trener personalny mogę powiedzieć właśnie, że przy niestabilnej pozycji ta celność nasza będzie mniejsza, ale z drugiej strony jesteśmy bliżej tarczy. Także jeżeli mocno się wychylamy, to fajnie by było poćwiczyć właśnie stabilność na jednej nodze lub się troszeczkę cofnąć, żeby jednak ta proporcja sił na nogi była nieco korzystniejsza. Ale jeżeli stoimy prosto, to nie musimy się martwić o stabilność, ponieważ jesteśmy bardzo stabilni, ale za to mamy dłuższą odległość do tarczy. Co będzie dla Ciebie lepsze? Nie wiem, musisz sprawdzić obie wersje, przetestować i zobaczyć. Zaobserwuj po więcej.